Rozdział drugi. Kwiat utachu. Nie miejsce tu na przypomnienie niewygód i cierpień, jakie znosili mormoni podczas swojej wędrówki. Zanim do, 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 do od wybrzeży Mississippi do zachodnich stoków górskalistych. walczyli z przeciwnościami, składając dowody wytrwałości nieznanej niemal w dziejach narodów. Dzięki tej własności do rasy anglosaksońskiej, Pokonywali dzikich ludzi i dzikie zwierzęta. Głód i pragnienie, zmęczenie i chorobę wszelkie przeszkody, jakie natura mogła im stawiać na drodze. Jednakże długa podróż i powtarzające się nieustannie niebezpieczeństwa wyczerpały odwagę najmężniejszych. Toteż wszyscy, jak jeden mąż, padli na kolana w porwie gory, gorącej modlitwy, gdy ujrzeli u swo, swoich stóp rozległą skąpaną w blasku słonecznym, słonecznym dolinę Ut Ut Utach. Gdy ich wódz oznajmił, że to jest ich ziemia obiecana, a jej dziewicza rola stanie się na zawsze ich własnością. Jung dowiódł niebawem, że jest równie wytrawny administratorem jak energiczny przywódcą. Polecił wykonać mapy i plany, na których nakreślono zarysy przyszłego miasta. Dookoła wyznaczono miejsca na farmy i rozdzielono je w stosunku do stanowiska każdego osadnika. Kupcowi umożliwiono powrót do handlu rękodzielnikowi do rzemiosła. W mieście ulice i place powstawały jakby pod wpływem zaklęcia. Na wsi wznoszą płoty, orano i siano, także następnego lata cały kraj zasłany był łanami złocistych głosów. Wszystko wiedło się pomyślnie w tej szczególnej osadzie, lecz Przede wszystkim wielka świątynia, której fundamenty założyli w samym środku miasta, z każdym dniem wznosiła się wyżej i wyżej. Od pierwszych zorzy jutrzenki, dopóki nie zagazł ostatni blask dzienny, odzywał się stuk młotka i zgrzyt piły kłapomnika. pomnika. Jaki wychodźcy wbudowali ku czci tego, który ich wyprowadził bez szwanku, z stylu niebezpieczeństw. Dwoje wędrowców, John Ferrier i mała dziewczynka, która dzieliła jego dolę i którą adoptował jako córkę, towarzyszyli Mormonom do końca ich wielkiej pielgrzymki. Mała Lucy jechała wygodnie na wozie starszego Stangersona wraz z trzema żonami Mormona i jego synem, śmiałym, rezolutnym, dwunastoletnim chłopcem. Z właściwą dziecku podatnością Lucy odzyskała szybko swobodę po ciosie spowodowaną śmiercią matki i stała się niebawem ulubienicą kobiet, to też pogodziła się najzupełniej z nowym życiem w ruchomym, pokrytym płótnem domu. Ferrier ze swej strony, odzyskawszy siły, okazał się wkrótce pożytecznym przewodnikiem i niezmordowanym myśliwym. Zdobył szacunek swoich nowych towarzyszy tak prędko, że gdy stanęli u kresu wędrówki, przywódcy jednomyślnie posta postanowili, że Ferrier otrzyma równie obszerny i żyzny. Ciało Ziemi, jak każdy z zasadników, z wyjątkiem samego Stangersona, Kimbala, Johnstona i Drbera, czterech głównych starszych. Na otrzymanym w ten sposób gr gruncie Joe Ferrier wzniósł naprzód trwały dom z drewna, który z biegiem lat powiększył przybudówkami tak, że w końcu zmienił go w obszerny dwór. Był to człowiek praktyczny, śmiały wytrwały w pracy i obdarzony niezwykle sprawną ręką. Żelazny organizm pozwalał mu pracować od rana do wieczora nad uprawą i użyźnianiem roli. Stąd też na jego farmie wszystko rosło i rozwijało się bujnie. Po trzech latach wiodło mu się lepiej niż wszystkim sąsiadom. Po sześciu był człowiekiem zamożnym, po dziewięciu bogatym, a po dwunastym w całym Salt Lake City zaledwie sześciu ludzi mogło się z nim równać. Od wielkiego wewnętrznego jeziora do odległych gór Łochsocz, nie było nazwiska znanego zaszczytniej od nazwiska Johna Ferreira. Pod jednym względem wszakże budził podejrzenie u swoich współwyznawców. Żaden argument, żadne perswa perswazje nie zdołały go nakłonić do poślubienia jak kilku żon na wzór towarzyszy, nie przytaczał nigdy przyczyn tego postanowienia, zadowalał się niewzruszoną, wytrwałą odmową. Jedni oskarżali go o brak gorliwości religijnej, inni przypisywali to skąpstwo. obawie większych wydatków. Byli i tacy, którzy przebąk przebąkiwali o dawnej miłości, o jasnowłosej dziewczynie, która umarła z tęsknoty na wybrzeżach Atlantyku, jakikolwiek by po, był powód. Ferrier pędził życie w nieprzejednanym celibacie. Pod każdym innym względem stosował się do, ściśle do przepisów religijnych młodej kolonii i zyskał opinię człowieka stanowczego, prawego i pobożnego. Lucy Ferrier rosła w chacie i dopomagała w pracy przy ojcu. Ożywcze górskie powietrze, balsamiczna woń sosen zastępowały dziewczęciu starania matki. Z każdym rokiem mężniała, lica jej zakrąglały się i okrywały coraz świeższy rumieńcem. Chód stawał się elastyczniejszy. Niejeden wędrowiec przechodząc z gościńcem wiodącym obok farmy Ferira. Czuł, że w jego duszy budzą się dawne zapomniane myśli na widok smukłej i postaci, przesuwającej się wśród łanów zboża lub dosiadającej na wpół dzikiego, nieokiełzanego konia ojcowskiego i kierującej nim z wdziękiem i swobodą prawdziwego dziecka zachodu. Tak. To pączek rozwinął się w przecudny kwiat i w roku, w którym jej ojciec mógł już uważać się za najbogatszego farmera w okolicy, Lucy stała się najdoskonalszym typem urodziwej Amerykanki. Nie ojciec jednak pierwszy spostrzegł, że dziecko zmieniło się w dziewicę. Tak zresztą bywa zawsze. Ta tajemnicza zmiana jest zbyt subtelna i stopniowa, by można ją określić jakąś datą. Niemniej świadoma jej jest sama młoda dziewczyna, dopóki dźwięk cudzego głosu lub uścisk ręki nie przyspieszy bicia jej serca i nie objawi, że budzą się w niej wrażenia nowsze i silniejsze. Przemiana trwoży ją nieco, lecz zarazem przejmuje z słodką dumą. Niewiele kobiet nie pamięta dnia i drobnego zdarzenia, które im były zwiastunami. Jutrzenki nowego życia. I w pamięci Lucy Ferrier wyryło się podobne zdarzenie, mniej poważne samo przez się, niż ze względu na skutki, jakie pociągnęło za sobą dla niej samej i wielu innych osób. W ciepły czerwcowy poranek Ci, którzy przezwali świętymi dni ostatni, ostatnich, pracowali równie gorliwie jak pszczoły, których ul obrali sobie za godło. Na polach i na ulicach rozlegał się jednak szmer, wywołany pracą ludzką. Wzdłuż zakurzonych gościńców postępowały długie szeregi obładowanych mułów. Wszystkie dążyły ku zachodowi, gdyż w Kalifornii wybuchła gorączka złota. A droga, która wiodła do złota, prowadziła przez miasto wybranych. Okazywały się też kolejny na gościńcu to stada owiec i buchajów powracających z odległych pastwisk. To znów gromady wychowców, a ludzie i zwierzęta jednakowo byli zmęczeni podróżą bez końca. Wśród tego różnorodnego tłumu i zamętu, Lucy konno komunotowała drogę z wprawą skończonej Amazonki. Jej lica były lekko zaróżowione od ruchu i wysiłku, a bujne, ciemnobląd włosy ze złocistym odcieniem spadały swobodnie na ramiona. Ojciec dał jej, jak to często bywa, zlecenie do miasta. Jechała tedy, i śpieszyła się z całą niefrasobliwością młodości, myśląc jedynie o zleceniu i o tym, jak je załatwić. Znużeni podróżą awanturnicy spoglądali na nią ze zdumieniem, a nawet obojętni Indianie, okryci skórami, otrząsali się ze swej martwoty i podziwiali urodę dziewczyny o bladej twarzy. Wierzała właśnie. Na przedmieście, gdy nagle zagrodziło jej drogę wielkie stado bydłu, bydła pędzone przez sześciu tęgich, ponury pastuchów z równin. Zniecierpliwiona usiłowała ominąć tę szkodę i skierowała konia na wolne, jakie się zdawało przejście. W jednej chwili wszakże bydło stłoczyło się i otoczyło ją dookoła, tak że ta ruchoma fala buchajów o dzikim spojrzeniu i spiczastych rogach niosła ją prawie. Przyzwyczajona do bydła nie przelękła się, lecz korzystała z każdej luki, aby kierować w nią konia w nadziei, że zdoła wyrazić się do stada. Na nieszczęście jedno z buchajów ubudł konia rogami w bok. Wystraszony koń zadrżał z bólu i wściekłości. Stanął dęba. I zaczął się rzucać tak gwałtownie, że trzeba było całej umiejętności i pewności młodej dziewczyny, aby nie wylecieć z siodła. Położenie stawało się coraz groźniejsze. Z każdym skokiem koń spotykał się z rogami z jednego z buchajów, a ciosy wprawiały go w coraz większy szał. Lucy już teraz trzymała się w siodle całym wysiłkiem i zdawało się. I zdawała doskonałą sobie sprawę z tego, że jeśli się zesunie, zginie straszną śmiercią, pod koptami stada rozścieczonych zwierząt. Zaczyna tracić już przytomność, a jej ręka puszczała cugle, Kurz i zaduch unoszący się spośród zwierząt dławił ją i zrozpaczona chciała już zaprzestać dalszej walki, gdy nagle odezwał się tuż przy jej łagodny głos, zwiastując pomoc. W tej samej chwili żelasta, brunatna dłoń schwyciła wylękłego lęk, konia za uznę i wyprowadzała, wyprowadziła go ze stada. Mam nadzieję, że pani nic złego się nie stało, że wybawca to na pełnym szacunku. Lucy spojrzała na jego ogorzałą, surową twarz i zaśmiała się. Przestraszyła się okropnie – odparła z prostatą – ale kto by pomyślał, że Ponczo yy, tak się przelęknie paru krów. Bóg łaskaw, że pani nie wyleciała siodła, rzekł poważnie jej towarzysz, wysoki młodzieńc o zdziczałej powierzchowności, siedzący na tęgim, dereszowatym koniu, ubrany w strój myśliwski, z grubego sukna, z długą strzelbą przewieszoną przed damię. Domyślam się, że pani z córką Johna Znowu znów za, zaczął po chwili widziałem, jak pani wyjeżdża, wyjeżdżała z jego domu. Po powrocie niech pani zapyta, czy pamięta Jeffersona Hope'a z St. Louis. Jeśli to ten sam Ferrier, którego mam na myśli, w takim razie jest to wielki przyjaciel mojego ojca. Czy nie wolałby pan przyjść sam i zapytać rzekła nieśmiało. Młodzieniec był widocznie zachwycony tą propozycją. Nagły błysk, nagły blask wzgorzał w jego ociemnych oczach. Uczynię to z przyjemnością, odparł, ale od dwóch miesięcy włóczyłem się po górach i nie jesteśmy przygotowani do wizyty. Ferrier musi mnie przyjąć tak, jak jestem. Widziałem panu niemało ja również, rzekła. Bardzo mnie kocha. Gdyby, nie, gdyby te krowy mnie stratowały, nie pocieszyłby się nigdy. Ani ja. Odezwał się młodzieńc. Pan? Nie widzę, dlaczego miałbym tu pana dotknąć. Wszak pan nie jest nawet naszym przyjacielem. Oga ogorzała twarz młodego myśliwego tak spochmurniała na te słowa, że Lucy roześmiała się głośno. Wcale nie, nie to chciałam powiedzieć, rzekła. Ma się rozumieć, że teraz jest pan naszym przyjacielem. Musi pan nas odwiedzić, ale teraz ruszam dalej w drogę, bo inaczej ojciec nie powierzy mi już nigdy swoich interesów w mieście. Do widzenia! Do widzenia! Odparł unosząc swój kapelusz z wielkimi skrzydłami i pochylając głowę drobną dłonią, która się do niego wyciągnęła. Lucy zwróciła konie i zacięła go szpicrutą i popędziła jak strzała gościńcem, pozostawiając ze sobą obok kurzu. Młody Jefferson Hope jechał z towarzyszami ponury i milczący. Przebywali razem w górach Nevada, szukając srebra i przejeżdżali teraz do Salt Lake City w nadziei znalezienia kapitału na eksploatację, od których żył. Dotąd Jefferson był równie gorliwy, równie gorliwie zajęty tą sprawą, jak i towarzysze, ale niespodziewanie, zajść, niespodziewane zajście nad, zadał, nadało jego myślom zupełnie inny kierunek. Widok młodej, urodziwej dziewczyny, świeżej i zdrowej, jak powie wiatru górskiego, poruszył do, do głębi jego namiętne, niech się uznane serce. Gdy znikła mu z oczu, zrozumiał, że w życiu jego nastąpił przewrot i że odtąd ani kopalnie srebra, ani żadna sprawa nie zdoła współzawodniczyć z tym nowym, pochłaniającym całą jego istotę uczuciem. Miłość, która zrodziła się w jego sercu nie była nagłym, zmiennym urojeniem chłopca, lecz raczej dziką gwałtowną namiętnością mężczyzny, silnej woli i despotycznego charakteru. Dotychczas wiodło mu się wszystko, co tylko zamierzył. To też poprzysiągł sobie w duszy, że tu nie dozna zawodu. O ile tylko Powodzenie zależeć będzie od wysiłku ludzkiego i ludzkiej wytrwałości. Tego jeszcze wieczoru odwiedził Johna Ferreira, a potem powracał często i stał się codziennym niemal gościem na farmie. John, uwięziony w dolinie, pochłonięty przez pracę, niewiele wszął nowin ze świata przez ostatnich 12 lat. Jefferson Hope opowiadał mu wtedy wszystko, co mogło go zainteresować. I to w taki sposób, że zarówno Lucy, jak i jej ojciec słuchali go chciwie. Był pionierem w Kalifornii i opowiadał niejedne dziwne dzieje majątków zdobytych i straconych w tych czasach gorączki. Był też kolejno poszkiwaczem srebra, hodowcą bydła, myśliwym i ścigał Indian. Gdzie tylko zdarzała się sposobność się przygody? Jefferson Hope był jednym z pierwszych. Niebawem stał się ulubieńcem starego farmera, który sławił z zapałem jego zalety. Lucy słuchała wówczas słów ojca w milczeniu, ale zarumione lica i roziskrzone wyrazem szczęścia oczy wskazywały jasno, że serce jej przestało już być jej wyłączną własnością. Poczciwy jej ojciec nie zauważył wprawdzie tych oznak, lecz zrozumiał je dobrze ten, który opanował jej duszę. Pewnego letniego wieczoru pędził galopem po gościńcu i zatrzymał się przed farmą. Uwiązał konia. Ukraty i wszedł na ścieżkę, którą spostrzegłszy go, dążyła Lucy na jego spotkanie. Odjeżdżam, Lucy, rzekł, biorąc jej ręce w swojej dłonie i tonąc w tkliwym spojrzeniu w jej oczach. Nie chcę cię prosić, abyś pchała teraz ze mną, ale gdy wrócę, czy zechcesz znać moją? A kiedy to będzie? spytała, płonąc i uśmiechając się. Za dwa miesiące najdalej. Wrócę i upomnę się o ciebie, mój skarbie. Nikt nie może stać między nami. A ojciec zapytała zezwolił pod warunkiem, że interesy kopalniane się powiodą, ale nie ma w tym kierunku żadnych obaw. A więc skoro, ty, skoro, a, skoro ojciec i ty ułożyliście już wszystko, ja nie mam nic więcej do powiedzenia, szepnęła, opierając głowę na jego wszelkiej Bogu chwała, rzekł wzruszonym głosem, pochyli się i pocałowił. Pocałują ją. Zatem postanowione: im dłużej pozostanę, tym ciężej będzie odjeżdżać. Towarzysze, czekają na mnie w przywołowozie. Bywaj zdrowa, kochanie tym moje. Bywaj zdrowa, za dwa miesiące ujrzysz mnie znowu. Wyrwał się z jej uścisku, wskoczył na konia i popędził galopem, nie odwracając się jak gdyby w obawie, że gdy spojrzy raz jeszcze na to, co zostawia ze za sobą, zachwieje się w powziętym postanowieniu, a Lucy stała oparta o sztachety i patrzyła za nim, dopóki nie znikli z oczu, po czym wolnym krokiem weszła do domu. była w tej chwili najszczęśliwszym dziewczęciem w całym Utah.